Witam wszystkich, dzisiaj rysujemy chmury. Zanim przejdę do finalnego rysunku, spróbuję wytłumaczyć na prostych przykładach, jak w ogóle zabrać się do przedstawienia realistycznych i przestrzennych chmur. Zacznijmy od narysowania prostego obłego kształtu imitującego chmurę. Przy założeniu, że obiekt ten jest trójwymiarowy i przypomina kształtem bochenek chleba, a światło pada z góry, z prawej strony, mogę rozpocząć cieniowanie. Zakładam, że obiekt znajduje się nieco powyżej mojego wzroku, dlatego spód cieniuję zdecydowanie najciemniej. Na górze, po lewej stronie, zaznaczam delikatniejszy cień, a po prawej biały obszar. Teraz do pierwotnego obiektu doklejam w różnych miejscach kuliste wypustki. Wszystkie te formy łączę w jedną, bardziej złożoną formę o charakterze blobu. Zakładam taki jak poprzednio kierunek padania światła i zanim zacznę cieniować, zaznaczam liniami granice obszarów najsilniej zacienionych. Będą to wszystkie powierzchnie skierowane w lewo oraz do dołu. Nakładając cieniowanie nie trzymam się bardzo dokładnie granic obszarów, staram się jak najbardziej gładko przechodzić od miejsc ciemnych do najjaśniejszych. Powierzchnie najbardziej odchylone od światła pozostają zupełnie białe. W trzecim ćwiczeniu, tak jak poprzednio, zaznaczam najpierw bochenek chleba, potem dodaję wypustki i tworzę bardziej złożonego bloba. Wszystko to robię jednak bardzo szkicowo, bo tym razem całość opracowuję bardziej postrzępioną linią, luźno związaną z kształtem bloba. Staram się jednak zachować płaski charakter spodu, akcentując dolne postrzępienie w kierunku poziomym. Następnie podobnie nieregularnymi liniami zaznaczam obszary zacienione, podobnie jak robiłem to w poprzednim ćwiczeniu. Pojedyncze drobniejsze cienie i wielokrotnie łamiące się linie obrysów cienia stworzą wrażenie nieregularnej bryły, podobnej do kawałka waty. Cieniowanie rozpoczynam od najciemniejszego spodu. Następnie miękko przechodzę do nieco jaśniejszego obszaru na bocznych zacienionych płaszczyznach chmury. Tu też oczywiście pozostawiam białe obszary oświetlone.
Czegoś tu jednak jeszcze brakuje. Wykorzystam ostatni sposób do narysowania całej formacji chmur. Staram się o jak najbardziej przypadkowy i chaotyczny układ. Unikam symetrii czy powtarzania kształtów. Staram się zmieniać też skalę i proporcje kolejnych chmur. Zaznaczam obszary zacienione i rozpoczynam cieniowanie tak, jak w poprzednim ćwiczeniu. To, czego brakowało poprzednio, to wrażenie bieli chmury. Nie da się osiągnąć go inaczej niż poprzez umieszczenie chmury na ciemniejszym tle. Tło to, czyli niebo, powinno być z jednej strony cieniowane jak najbardziej jednorodnie, poprzez pociągnięcia ołówkiem w różnych kierunkach, a z drugiej strony zastosowaniem delikatnego gradientu, ciemniej na górze, jaśniej na dole. Za tydzień będę rysował bardziej złożony i wieloplanowy krajobraz. To będzie też prezentacja tego, jak połączyć i wykorzystać wszystkie te elementy, które rysowaliśmy w poprzednich filmach do stworzenia jednej spójnej pracy. Do zobaczenia wkrótce.